Tak, teraz przyjechaliśmy do Karczmy Kujawskiej w Cieślinie, koło Inowrocławia, cztery i pół kilometra. O, w takim stylu. Prezentuje się staro, ale jaro. No. Tak. Jesteśmy w Karczmie Kujawskiej, koło Inowrocławia. Jest szwedzki stół niedzielny.
Tak.
Mamy zupkę, to jest żurek.
A moja jest cebulowa.
Kasia ma cebulową. Także bardzo fajnie wygląda, kameralne miejsce. Zobaczymy, czy będzie dobrze. Tak, ostatni rzut oka. No, niesamowite jedzenie, gigantyczne porcje, goloneczki się rozpływają, kotleciki, karkóweczki, po prostu no nie byliśmy w stanie wszystkiego spróbować, nie było takiej opcji. Surówki też były bardzo smaczne, świeżutkie, soczyste, naprawdę, kurczę, jak u mamy. Dziewczyny też fajne, wesołe, pomocne, ludzie się schodzą, coraz więcej osób.
Pomału idzie jakoś. Ale pomału.
Wystrój. O, jakie piękne. Piec stary. Fajnie, fajnie. O, i tak to tutaj wygląda. Naprawdę robi wrażenie. Miejsce godne polecenia. Normalnie jesteśmy w szoku. Bardzo mile zaskoczeni. O, jak przyjemnie. Karczma Kujawska.